To Ursus dwanaście trzydzieści cztery myślnik szesnaście trzydzieści cztery. Też brakowało tak dobrze zrobionego Ursusa i powiem wam, że nie wiem, czy on jest dobrze zrobiony, ludzie chwalili, także mam nadzieję, że fajnie to będzie wyglądało. E, czy nie mamy Michelinów? Nie mamy. Ustawienia kół, e, no zbyt duże te koła tutaj raczej nie będą, z tego co widzę, to już chyba najlepiej będzie wziąć te Trelleborgi. Konfiguracja z tworzywa sztucznego normalne, tłumnik zwykły, przelot, przelot V cztery i tak dalej, i tak dalej. My sobie weźmiemy zwykły, ale w wersji V dwa, osłona turbo, niech będzie, stroboskopy, raczej nie lubię tego, fanfary, nie ma opcji, to jest tragedia, konsola ładowacza i możemy wybrać kolory podstawowe, co nas nie interesuje. E, dobra. Czy tutaj jest interaktywne sterowanie? Jest. To już jest dosyć duży plus <laughs> tego ciągnika. Ciekawe, co tu jeszcze można zrobić. Dobra.